Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj do Was przychodzę znowu z recenzją kremów z filtrem przeciwsłonecznym. Tym razem dwóch kremów, ale bardzo, bardzo specjalnych, bo mają S P F o wartości aż sto. Także jeżeli jesteście ciekawi, czy coś takiego w ogóle da się nosić, da się używać i co też te kremy sobą reprezentują, to oczywiście zapraszam do oglądania dalej. Postanowiłam recenzję tych dwóch kremów zrobić w jednym filmie, dlatego że chciałabym zrobić takie pewnego rodzaju porównanie tych dwóch kremów, no bo to są, tak jak powiedziałam, dwa, które mają S P F aż sto, więc stwierdziłam, że upiekę dwie pieczenie na jednym ogniu. I mam tutaj kremy z Eucerin, Actinic Control oraz z PHARMACERIS. Alergiczna i wrażliwa S P F sto z plusem krem, specjalna ochrona do twarzy i ciała. Natomiast tutaj to jest Fluid Actinic Control. Także tak wyglądają. Słuchajcie, i zaczniemy może od tego z Eucerin. Co nam tutaj producent mówi? Mówi nam to, że to jest przede wszystkim wyrób medyczny, dlatego że wszelkiego rodzaju kosmetyki dopuszczone do obiegu jako kosmetyki to mogą mieć tylko na opakowaniu napisane S P F pięćdziesiąt. One w większości mają S P F plus, czyli one w większości mają też siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, nawet więcej. Natomiast producenci nie mogą na opakowaniu zamieszczać takiej informacji po to, żeby nie wprowadzać konsumenta w błąd, dlatego że S P F sto daje takie poczucie, że jesteśmy chronieni w stu procentach albo w ogóle na cały dzień. Także po to, żeby nie wprowadzać konsumenta w, w, w błąd, jest taki odgórny nakaz, takie są po prostu normy, że tylko pięćdziesiąt ewentualnie z plusem, ale co dalej jest po tym plusie, to już tego nie wiemy. Natomiast tutaj jest to wyrób medyczny, czyli jest to traktowane jako lek, w związku z tym, jeżeli on rzeczywiście ma ten S P F sto, to tutaj producent ma prawo taką informację na opakowaniu umieścić. Niestety nigdzie nie znalazłam informacji na temat wysokości P P D, czyli tego faktora, który chroni nas przed promieniowaniem U V A. Natomiast no, U V A, tutaj oznaczenie U V A jest w kółku, w związku z tym musi to być nie mniej niż jedna trzecia wartości S P F, więc możemy się domyśleć, że będzie tutaj to P P D gdzieś tam w granicach wartości trzydziestu pięciu lub więcej. Natomiast konkretnej informacji na opakowaniu nie ma. Tutaj producent mówi, że to jest, co to jest to Actinic Control, bo też sobie googlowałam, to są nic innego jak zrogowacenie, posłoneczne rogowacenie skóry, które jest jakby takim przedwstępem do raka. Czyli jest to, krótko mówiąc, produkt skierowany dla osób, które mają rzeczywiście jakieś takie konkretne problemy skórne, bądź też dla osób, które mają tak zwany fototyp jeden, czyli są bardzo, bardzo jasne, może nawet, nie wiem, albinosi albo osoby po, o bardzo jasnej karnacji, czy też skłonne do alergii, skłonne do poparzeń i tak dalej.
Na samym opakowaniu nie mamy aż tak dużo informacji, no tylko tyle, że no właśnie jest to U V A, U V B, e, i, i to rogowacenie skóry i żeby zużywać w ciągu dwunastu miesięcy. Aha, no i że też jest oczywiście nieperfumowany i wodoodporny. Natomiast w środku mamy ulotkę i na tej ulotce tu już trochę więcej jest informacji. Znowu właśnie o tym rogowaceniu skóry i tak dalej. I mamy też obrazkowo przedstawione, nie wiem, czy to będzie widać, ile tego używać. E, tutaj jest napisane, że, e, na twarz używamy pół palca. Więc wychodzi na to, że ja znowu tego kremu nakładam za dużo, jak zresztą za chwilę zobaczycie, yy, ale dwa miligramy przez, na centymetr kwadratowy, więc nie wiem, no to by trzeba sobie naprawdę dużo na ten palec wycisnąć, żeby to było te dwa miligramy na centymetr kwadratowy. Zresztą ja kiedyś robiłam Wam taki eksperyment, mierzyłam, ile tego jest i, i doszliśmy wszyscy wspólnie do wniosku, że żadne z nas, e, nie nakłada tego kremu tyle, ile powinno być. No ale tutaj producent mówi, że pół palca. E, no i to właściwie wszystko, słuchajcie, jeśli chodzi o takie informacje od producenta. Jeśli chodzi o skład, to tutaj niestety na drugim miejscu, nie to pudełko wziąłem, tutaj niestety na drugim miejscu jest, e, alkohol. No natomiast mówię, pro-, produkt nie jest perfumowany. Jeśli chodzi o zestaw filtrów, to już Wam mówię, co tutaj się, e, zawiera. E, jest ten zestaw filtrów naprawdę bardzo, e, obiecujący i imponujący. E, mamy tutaj awobenzon, e, Octisalat, Homosalat, Ensulizol, Tinosorb S, Uvinul A plus, Uvinul T sto pięćdziesiąt. E, czyli mamy tutaj przede wszystkim filtry chemiczne, e, i mamy tutaj mieszankę tych starych i nowych, że się tak wyrażę, bo awobenzon, Octisalat, Homosalat to są wszystko filtry, e, chemiczne starego typu, natomiast Tinosorb S, Uvinul A plus, Uvinul T sto pięćdziesiąt to są filtry nowego typu. E, także mamy tutaj taką mieszankę starych i nowych, natomiast wszystkie filtry chemiczne i wszystkie są to filtry albo stabilne, albo ustabilizowane innymi filtrami, bo awobenzon jako tako czy homosalat nie są jakoś wybitnie stabilne, ale są ustabilizowane właśnie tym tinosorbem, więc, y, krótko mówiąc, formuła na pewno należy do stabilnych, y, na pewno jest to formuła wodoodporna, no i nieperfumowana, no niestety na drugim miejscu jest alkohol. E, słuchajcie, także tyle jeśli chodzi o takie dane techniczne. Aha, y, nie powiedziałam jeszcze o pojemności. Pojemność to jest osiemdziesiąt mililitrów, e, cena to jest gdzieś w okolicach chyba szesnastu funtów. Natomiast nie mogę go znaleźć, e, na polskich żadnych stronach, także nie wiem, czy jest dostępny w Polsce. Natomiast ten drugi PHARMACERIS oczywiście jest, e, a ten jest dostępny i na Feelunique, e, i w kilku innych też miejscach, no i też w aptekach on powinien być dostępny jako produkt medyczny. Także zapraszam Was, e, teraz na krótką demonstrację.
Eucerin, <clears throat> Eucerin Actinic S P F sto. To bardziej informacja dla mnie, żebym wiedziała, co gdzie wkleić. E, no to przystępuję do aplikacji. Słuchajcie, krem ma taką po prostu tubkę z standardową z dzióbkiem. E, dosyć lekką konsystencję, ale nie jest to takie coś p-, płynne. E, trzyma się tak, że możemy sobie wydobyć tu odpowiednią ilość. U mnie to jest mniej więcej tyle.
E, także swobodnie sobie to mogę odmierzyć tutaj na dłoni. Ja taki sposób preferuję najbardziej i, e, to się u mnie najlepiej sprawdza, bo wszystko inne to po prostu nie jestem pewna, albo nakładam za mało, albo za dużo, a tutaj po prostu widzę, że to jest taka moja standardowa, <laughs> moja standardowa ilość. Krem ma bardzo lekką konsystencję, taką, e, nie wiem, jak majonez. <laughs> Nie, bo nie jest takie płynne, może jak bita śmietana. Grunt to dobrze zobrazować. W każdym razie na twarzy też jest bardzo, bardzo lekkie. Ta pierwsza przynajmniej warstwa to bardzo szybko się wchłania. Ja tutaj wyczuwam delikatnie zapach alkoholu. Delikatnie, naprawdę. Żadnych innych zapachów tutaj nie wyczuwam. On oczywiście jak się wchłania, to zaczyna tak trochę gęstnieć, ale wchłania się szybko, niż właściwie jest rozprowadzony. I już. Nie mówię, że jest w stu procentach wchłonięte, ale jest ładnie rozprowadzony, także nałożę tą pozostałą część. To jeszcze sobie zostawię tutaj na dwa razy, bo to jeszcze mi tyle zostało. Taki sposób nakładania filtru, wiecie, że pole-, polecam najbardziej. W cieńszych warstwach i kilkukrotnie. To się naprawdę dobrze sprawdza, lepiej się wchłania i też, yy, sprzyja po prostu ochronie, dlatego że ten, yy, kosmetyk jest wtedy bardziej równomiernie rozprowadzony, bo jak nałożymy sobie dużą ilość naraz, to wtedy istnieje prawdopodobieństwo, że w jednym miejscu będziemy go mieć więcej, w jednym mniej, po prostu będzie nierównomiernie rozłożony, a tutaj w cienkich warstwach po trochu nakładane to się sprawdza dużo lepiej i też lepiej się wchłania. Druga warstwa rozłożona, ona jest wyczuwalna już w tej chwili na skórze, ale nie ma żadnych białych smug. Mówię, ten krem nie zostawia tak naprawdę żadnych białych smug, także to, to ja już biorę na raz. Staram się nakładać go dosyć dużo tutaj na brwi, dlatego że tutaj pod brwiami mi się już robią takie dosyć mocne, znaczy one zawsze tu były, tylko że teraz się robią coraz bardziej ciemne. Pomimo tego, że nakładam krem, pomimo tego, że noszę zawsze praktycznie, jak jestem na dworzu, okulary przeciwsłoneczne, to te przebarwienia tutaj pod brwiami robią mi się coraz bardziej ciemne. Więc staram się tutaj tego kremu też nie, nie omijać tych oczu tak szerokim łukiem, tylko tutaj w te brwi dosyć mocno tego kremu ładuję.
I tak wygląda nałożony krem. Nic się mi nie wałkuje, nic się nie zbiera, nie bieli, nie wiem, jest, jest komfortowy. Ja sobie teraz jeszcze drugą porcję nałożę tutaj na szyję i dekolt, ale tego już nie musicie oglądać. Tak to wygląda. Tak twarz jest mocno taka natłuszczona, mocno się błyszczy. Także ja standardowo wracam za dwadzieścia minut. Słuchajcie, minęło dokładnie dwadzieścia minut. Mam na ustach taki biały osad, który oczywiście muszę zetrzeć, ale tak poza tym na twarzy nie widzę żadnych białego, może tu gdzieś. Ogólnie jakiś tam minimalny biały osad jest, ale jest to coś naprawdę bardzo minimalnego, tylko w niektórych, o tutaj na przykład na powiekach mi się trochę zebrało, w brwiach delikatnie widzę, ale tak na skórze to nie, także jakiś tam minimalny osad biały zostaje, ale to jest coś naprawdę bardzo, bardzo minimalnego. Tutaj na szyi nie widzę tego. Mówię tylko na ustach, na powiekach i to wszystko. Tutaj w linii włosów nie mam nic. Ogólnie to skóra jest dosyć jeszcze mocno błyszcząca, ale to nie jest takie już, wiecie, ruszające się. Gdybym miała w tym momencie wykonać makijaż, to myślę, że delikatnie bym odcisnęła chusteczką, ale na razie tego robić nie będę, bo jeszcze się nie maluję, także niech to, niech to się y, wchłania. Natomiast oczywiście od, odciśnięte delikatnie chusteczką pozostaje zupełnie matowe. Ale jest już bardzo komfortowe, mówię, to się już nie ślizga, nie jest takie bardzo mocno natłuszczone, nabłyszczone. Dla mnie ta skóra wygląda po prostu jak nakremowana buzia i to wszystko. Nie jest to nic takiego przesadnie tłustego i niekomfortowego, dlatego uważam, że ten krem jest naprawdę całkiem, całkiem komfortowy. Oczywiście nie wiem, jak to będzie wyglądać na skórach przetłuszczających się, ale jak dla mnie jest on komfortowy, ale o tym to oczywiście za chwilę już w podsumowaniu.
Jak widzieliście, konsystencja jest naprawdę lekka. No, mamy tutaj na drugim miejscu alkohol, więc wiadomo, że to w-, będzie się dosyć ładnie wchłaniać i moim zdaniem jak na tak wysoki filtr, to rzeczywiście tutaj ta formuła jest, e, no, dosyć szybko wchłaniająca się. Oczywiście tam troszeczkę tłuste to zostaje na skórze twarzy. Ja czasami to odciskam w chusteczkę, czasami nie. Zależy, ile mam czasu na wykonanie makijażu, natomiast, e, summa summarum po jakimś tam czasie to się wchłonie, chyba że mówię, śpieszy nam się, to wtedy w tą chusteczkę można odcisnąć. Moim zdaniem ta formuła jest przyjazna i ona powinna się sprawdzać też tym osobom ze skórami przetłuszczającymi się, dlatego że, y, no, przy tak wysokim filtrze też nie możemy się spodziewać, y, jakiegoś, wiecie, super lekkiego mleczka, ale myślę, że ta formuła naprawdę jest, y, no, do ogrania. Y, Także jeśli chodzi o ten krem, to tutaj jedynym właściwie moim zastrzeżeniem jest ten alkohol na drugim miejscu, no ale zdaję sobie sprawę, że ten alkohol tutaj pomaga się temu wszystkiemu wchłaniać, więc, y, no, czepiać się nie będę.
Także tyle to na razie, jeśli chodzi o Eucerin. Natomiast jeśli chodzi o PHARMACERIS, to tutaj to opakowanie wygląda w ten sposób. Produkt jest oczywiście już polski. Tutaj na tym opakowaniu mamy już jak gdyby więcej tych wszystkich informacji. E, oprócz tego, że jest S P F sto, w ogóle sto plus, bo na tym Eucerin to jest tylko sto, a tutaj jest sto jeszcze z plusem, więc może nawet jeszcze więcej jest. Mamy U V A w kółeczku, U V B w kółeczku, mamy, że jest H E F, czyli to promieniowanie niebieskie oraz I R, czyli promieniowanie podczerwone. No i tutaj już na opakowaniu mamy wyraźnie napisane, że P P D czterdzieści siedem. No P P D czterdzieści siedem to jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Jak dotąd najwyższym kosmetykiem, z, z, jeśli chodzi o tą wartość P P D podaną przez producenta, jest oczywiście mój e, nieśmiertelny P dwadzieścia. Tam P P D jest e, aż pięćdziesiąt. No tutaj te czterdzieści siedem to jest no praktycznie można powiedzieć tyle samo, więc e, naprawdę bardzo, bardzo dobrze i fajnie, że producent to na opakowaniu podaje, bo tutaj nie ma w tej, w tej kwestii żadnych wątpliwości. Jest też jasno napisane na opakowaniu, że jest to wyrób medyczny. Dalej, że jest to krem, specjalna ochrona do twarzy i ciała, Medic Protection. No i jest przeciwko alerge-, no nie alergenu, o jene, do cery alergicznej i wrażliwej, to chciałam powiedzieć. Do codziennego stosowania na skórę ciała, twarzy, ciała i twarzy, nanieść krem na skórę dwadzieścia trzydzieści minut przed ekspozycją na słońce. No myślę, że to jest takie standardowe. I tutaj jest też napisane wskazania, że jest to dla osób reagujących nietolerancją na różne typy promieniowania słonecznego. To jest reakcje alergiczne, poparzenia słoneczne, rumień, zmiany pigmentacyjne, polecane dla skóry wrażliwej, a także dla grup podwyższonego ryzyka powstawania zmian skórnych, w tym dla osób z bardzo jasną karnacją. Wyrób wskazany również dla osób ze zwiększonym prawdopodobieństwem wystąpienia nieczerniakowo, nieczerniakowych nowotworów skóry, na przykład u pacjentów z immunosupresją oraz rogowacenia słonecznego niosącego ryzyko rozwoju raka skóry. No więc jak się można domyśleć, jest to wyrób medyczny, więc skierowany dla osób z autentycznymi problemami skórnymi, w tym włączając w tym raka. Tutaj jeśli chodzi o ulotkę, to ona też oczywiście jest, jest obszerna, no i też jest po polsku. Na tej ulotce również mamy napisane, ile tego używać i tutaj już jest podane w łyżeczkach. Również mamy to dwa miligramy na centymetr kwadratowy, natomiast tutaj jest pokazane, że na twarz, szyję i dekolt jedna łyżeczka od herbaty. Także nie wiem, jak to się przekłada na palce i ogólnie to wiecie, jak ja mam do tego stosunek, że czy palce, czy łyżeczki, miligramy, tego nikt nie jest w stanie jakoś sensownie odmierzać. Ja po prostu wyznaję taką zasadę, że nakładam tyle filtra, ile tylko mogę, ile tylko się da i, i tak zawsze wydaje mi się, że nałożyłam za mało. Także widzicie na tych przebitkach, ile ja tego nakładam.
Także i tutaj to się nie zmienia. Tutaj jeśli chodzi o skład, to niestety składu na opakowaniu nie ma. I producent ma do tego prawo, jeżeli to jest wyrób medyczny, to producent nie ma obowiązku podawania składu danego produktu na opakowaniu, bo jeżeli chodzi o przemysł kosmetyczny, tutaj każdy producent ma obowiązek podać dokładny skład inki na opakowaniu. Jeśli jest to wyrób medyczny, to takiego prawa już nie ma, tak samo jak na lekach nie mamy składu, tak samo i tutaj nie mamy składu. No i niestety nie jestem Wam w stanie powiedzieć ani jakie tu są filtry, ani czy tu jest alkohol. To jest pro- produkt nieperfumowany, tak mi się wydaje. Nie wiem, czy to jest gdzieś tutaj na opakowaniu napisane, ale na pewno tutaj żadnego zapachu ja nie wyczuwam. I jest tylko informacja od producenta, że to są szerokopasmowe filtry. Jest też olej z kanoli i ekstrakt z alg, ale ogólnie jakie to są filtry, to tutaj tego nie ma i też nie wiem, czy tutaj jest alkohol, natomiast po zapachu ja tego alkoholu nie wyczuwam. Także tyle, jeśli chodzi o dane techniczne. Aha, i znowu zapomniałam powiedzieć, jaki, <laughs> jaki jest rozmiar opakowania. Również siedemdziesiąt pięć mililitrów. Cena chyba była około pięćdziesięciu czy sześćdziesięciu złotych. Nie pamiętam, bo to mi kupował Andrzej w Polsce, więc nie pamiętam dokładnie, ile za to zapłacił, ale wydaje mi się, że to było gdzieś około pięćdziesięciu sześćdziesięciu złotych i na pewno jest dostępny w, w aptekach. Ja oczywiście zostawię linki na dole, gdzie ewentualnie można te kosmetyki znaleźć. Także teraz już Was zapraszam na demonstrację, a potem oczywiście na krótkie podsumowanie.
Ok, PHARMACERIS setka i ten krem już ma troszeczkę inną konsystencję niż ten z Eucerin, bo on jest dużo, dużo gęstszy. Także też nakładam go sobie tutaj na wierzch dłoni. Taka to ilość mniej więcej. No i warstwami będę go nakładać. On też ma taką stosunkowo miękką konsystencję, no ale zdecydowanie jest gęstszy niż ten na przykład z Eucerin. Też podczas nakładania na skórę y, czuć, że to jest jednak mimo wszystko gęstszy krem. Zdecydowanie nie jest to krem perfumowany. On ma jakiś taki zapach plastikowy, ale ja tutaj alkoholu też nie wyczuwam, także nie jestem w stanie powiedzieć, yy, znaczy nie też, tylko nie wyczuwam. Nie jestem w stanie stwierdzić, czy on ma ten alkohol, czy nie. Jeśli chodzi o moje uczucie na skórze, to nie wyczuwam, żeby on mnie wysuszał jakoś szczególnie, tak jak yy, kremy z alkoholem, no ale też nie używam go aż tak długo, żeby te niedogodności odczuwać. Yy, mówię, po zapachu nie wyczuwam tutaj alkoholu. Czuję taki plastikowy, wiecie, zapach yy, po prostu kosmetyków, filtru i tak dalej. Ale alkoholu jakiego, tak, jako takiego nie wyczuwam.
No on już nie jest tak przyjemny i łatwy w, we wchłanianiu się. Tutaj już trzeba troszkę bardziej popracować i dać mu chwilę, bo jednak on jest gęstszy. To nie jest taka tłusta, ciężka pasta, ale mimo wszystko jest to gęstszy krem niż ten z Eucerin, więc tutaj, no mówię, to wchłanianie chwilę trwa. A nałożyłam dopiero połowę. Nie wiem, czy dam radę to wszystko nałożyć. Zapomniałam ściągnąć koszulki i teraz nie mam sobie jak tego nawet rozetrzeć na szyję i dekolt. Tu jeszcze mi trochę zostało. Krem nie, nie, nie bieli, także nie zostawia żadnych białych smug, także to na plus. Natomiast no, ta konsystencja jest dosyć bogata. Także to, co mi zostało, to już pójdzie na szyję i dekolt, bo nie jestem w stanie już tu nic dołożyć. Także tak to wygląda. Skóra jest bardzo mocno nakremowana. No ale ja wrócę po dwudziestu minutach pokazać Wam, czy to cokolwiek się z tego tutaj wchłonęło. Także do zobaczenia za chwilę. Jestem z powrotem. E, mówiąc szczerze, minęło pół godziny. E, no i skóra jest nadal bardzo, bardzo tłusta i taka, no to się jeszcze dosyć mocno tutaj przesuwa. E, także troszeczkę się oczywiście wchłonęło, ale to nie jest nic takiego, wiecie, ja bym na to nie kładła makijażu, o w ten sposób powiem. Nie jest to może jakieś tam szczególnie niekomfortowe, no ale czuję, że ta buzia jest mocno nakremowana. Tutaj mi się zebrało w oczach, znaczy w oczach, na powiekach, ale mi oczy nie łzawią ani nie szczypią, także to jest dowód na to, że on jest łagodny dla oczu i prawdopodobnie rzeczywiście tutaj tego alkoholu nie ma, bo inaczej myślę, że oczy bardzo by mocno mi piekły, bo ja tutaj i w kąci-, blisko kącików nałożyłam i tak jak widzieliście tutaj dosyć dużo mi się na tych powiekach zebrało, a mimo wszystko oczy mi nie pieką. Ja przyniosłam chusteczkę, chyba to jestem niewyraźnie trochę. Przyniosłam chusteczkę, żeby to trochę odcisnąć, bo no, to nie wygląda aż tak dobrze. Nie ma oczywiście białego nalotu i zdecydowany plus za to, że tu mi się nic nie, nie rolowało, bo ja mam całą swoją pielęgnację pod spód łącznie z kremem nawilżającym, a mimo to nie widzę, żeby mi się tutaj cokolwiek rolowało, no ale jest to jeszcze dosyć takie mocno błyszczące i tłuste. Także ja odcisnę w chusteczkę. Odciskam, jak widzicie, nie przesuwając ani nic, tylko przykładam i odciskam nadmiar tego tłuszczu i to wszystko. Widzicie, no, dosyć mocno się przykleja ta chusteczka. I trochę z szyi.
I teraz po odciśnięciu buzia wygląda praktycznie normalnie. E, tak jak mówię, nie ma żadnych smug, żadnych tam, żadnego osadu. E, no nie wiem, skóra wygląda w tej chwili dobrze, także odciśnięcie w chusteczkę robi ten trik. Coś, czego się kiedyś bałam robić, bo nie wiadomo, czy to zakłóci filtr, czy nie zakłóci, a wiem od pewnych źródeł, że jest to zupełnie bezpieczne, jeżeli będziemy to robić, mówię, te piętnaście dwadzieścia minut po aplikacji, delikatnie w chusteczkę odcisnąć, z-, zdjąć nadmiar tego tłuszczu i myślę, że z każdym filtrem przeciwsłonecznym dacie sobie radę. Także to by było na tyle na, na ten moment. Tutaj jeśli chodzi o formułę, no ona jest już, jest już zdecydowanie dużo cięższa niż, e, ten, e, Eucerin. E, tutaj to była postać takiego, e, nie wiem, takiej bitej śmietany, prawie mleczka, a tutaj mamy już lekki, bo lekki, ale krem. E, no i nie zawsze udaje mi się nałożyć tego tyle, ile bym chciała, po prostu jest to wszystko już za ciężkie i za tłuste, chociaż i tak nie jest to tak tłuste jak inne kremy, y, które używałam wcześniej, także to też, y, biorąc pod uwagę tak wysoki filtr, to i tak jestem w szoku, że ta formuła jest w miarę przyjazna, bo to nie jest taka formuła pasty, e, która, wiecie, jakoś się mocno osadza na tej skórze i potem nie wiadomo, co z tym zrobić. Nie, to jest dalej w miarę przyjemny, taki bardzo okluzywny krem. Myślę, że dla osób ze skórą suchą to nie powinno to stwarzać większego problemu. Myślę, że dla osób z, z cerą przetłuszczającą się to to będzie już taka konsystencja nie do przejścia, bo podejrzewam, że będzie Wam się skóra po prostu potem bardzo tłuścić. Natomiast u mnie, y, jest to jak najbardziej do ogrania. Po odciśnięciu chusteczką, to jest dzisiaj ja go mam właśnie na twarzy, mam nałożony makijaż i nie mam żadnego problemu, ani mi się on nie kłóci z pielęgnacją, ani mi się nie kłóci z, z makijażem. No mówię, tylko podczas nakładania jednak ta formuła jest dużo cięższa niż na przykład tego z Eucerin. Jest nawet cięższa od, y, tego, y, z P dwadzieścia, mi się wydaje. Y, natomiast tutaj, jeśli chodzi o plus, to na pewno to, że, y, jest podane jasno to P P D na opakowaniu, że jest podane to, że mamy tą ochronę szerokopasmową przed wszelkiego rodzaju tak naprawdę promieniowaniem. Natomiast no niestety nie mamy tutaj, e, składu i ja rozumiem, że dla przeciętnych osób może ten skład nie jest taki istotny, e, bo i tak by się nie poznali, jakie tam filtry są i co tam jest innego. Natomiast ja po prostu chciałabym wiedzieć, czy tutaj jest alkohol, bo dla mnie to jest taka informacja kluczowa. Natomiast tak jak mówię, ja ani po zapachu, ani po odczuciu jak gdyby na skórze nie wyczuwam tutaj alkoholu, więc nawet jeżeli on jest, to na pewno jest gdzieś tam daleko w składzie, bo tutaj na przykład ten alkohol jest na drugim miejscu i ja go wyczuwam, y, po zapachu, natomiast nie odczuwam jakiegoś takiego wysuszenia skóry, ale to też dlatego, że jest teraz taka pora roku, a nie inna i moja skóra w tej chwili nie jest w, w żaden sposób przesuszona, nawet powiedziałabym, że czasami się w ciągu dnia przetłuszcza, dlatego w tej chwili mi ten krem nie robi, y, jakiejś takiej krzywdy.
Natomiast, y, mówię, jeśli chodzi o zapach, to na pewno ten alkohol tutaj wyczuwam. Tutaj, y, czegoś takiego nie odczuwam, więc bardzo możliwe, że albo tego alkoholu nie ma, albo jest gdzieś tam daleko w składzie. Szkoda, że PHARMACERIS nie pokusił się o podanie tego składu, bo, y, tutaj Eucerin też podaje, że to jest produkt medyczny i też teoretycznie nie musiałby podawać, y, składu na opakowaniu, a jednak to zrobił. No a tutaj PHARMACERIS już się zasłonił po prostu tą medyczną, e, <laughs> otoczką i, i tego składu na opakowaniu niestety nie ma. E, słuchajcie, jeden i drugi krem uważam, że jest godny polecenia, e, ze względu na po prostu bardzo wysokie parametry. Jeden i drugi ma wysoki filtr, e, S P F, jeden i drugi ma wysoki, e, filtr, jeśli chodzi o to oznaczenie P P D. Tak jak mówię, no tutaj czterdzieści siedem jest podane, tutaj na pewno jest więcej niż trzydzieści pięć, także jedno i, jeden i drugi jest na pewno dobry. E, jeden i drugi jest wodoodporny, jeden i drugi jest nieperfumowany, także, e, dużo mają między sobą wspólnego. Różnica tylko w, tym, w tej zawartości alkoholu, no i rzeczywiście w tej konsystencji, e, to jest zdecydowanie wyczuwalne. E, gdybym ja miała wybrać jeden z tych kremów, to wybrałabym PHARMACERIS, dlatego że tutaj, y, mam po-, podaną jasno tą informację odnośnie tego P P D. Y, no i właśnie wydaje mi się, że tutaj nie ma alkoholu, także, y, mimo że tutaj, y, ta formuła jest cięższa, to jednak dla mnie on jest bardziej nawilżający, bardziej okluzywny i, i mimo wszystko przyjemniejszy w używaniu, bo nie czuję tego, tej woni po prostu alkoholu. Natomiast ten na pewno mogę polecić dla osób, które szukają, które się nie boją alkoholu w składzie i które szukają, y, zdecydowanie lżejszych formuł. Natomiast i tak, i tak jestem w szoku, że jeden i drugi, bo jak ja kupowałam najpierw Eucerin, potem ten PHARMACERIS, to ja byłam przekonana, że przy tak wysokim filtrze to będą obydwa, podejrzewam, kremy, które przetestuję na kanale i dalej nie będę używać, bo tego się prawdopodobnie używać nie da. Tak sobie myślałam, że to będzie tak ciężkie, tak tłuste, że to jest, y, tylko i wyłącznie dla osób, które rzeczywiście mają jakieś tam raka skóry i tak dalej i, y, no, że to będzie nie do przejścia, a tymczasem są to formuły moim zdaniem na tle innych, które używałam, y, bardzo przeciętne, y, w sensie takim, że nie są wcale aż takie ciężkie, bo, y, używałam kremy, y, z faktorem pięćdziesiąt, które miały dużo cięższe, y, konsystencje, przez które nie mogłam przebrnąć i denkowałam połowę albo i więcej opakowania, bo nie byłam w stanie przebrnąć przez tę formułę, a tutaj jak najbardziej ja jeden i drugi krem, y, wykorzystam, bo mówię, jeden i drugi krem mi się dobrze używa, natomiast, y, różnice pokazuję Wam takie, że są głównie właśnie w, w składzie, no i w tej formułe, formule ten troszeczkę cięższy, ten troszeczkę lżejszy. No ja jestem ciekawa, wiem, że jest więcej takich kremów z filtrem, e, sto. E, jeżeli używaliście takie setki i mimo wszystko byliście z nich za-, zadowoleni z tych formów, to oczywiście dajcie znać. E, ja się cieszę, że takie kremy są o tak wysokim faktorze i mimo wszystko, y, z-, zdatne do użytku. E, także jeżeli szukacie czegoś takiego bardzo hardkorowego właśnie na, y, wielogodzinne przebywanie na powietrzu, czy jakieś bardzo nasłonecznione lato, gdzieś, nie wiem, wakacje pod palmami, to myślę, że w jeden z tych filtrów na pewno warto się zaopatrzyć.
To na dzisiaj tyle. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik był dla Was pomocny i przydatny. Ja przypominam, że na dole jest cała playlista, jeśli chodzi o filtry przeciwsłoneczne. Nakręcam film z każdym jeden, jednym kremem przeciwsłonecznym, który testuję, także macie e, demonstrację, to jak on się zachowuje na skórze, e, jakie ma składy, jakie ma parametry, także ta playlista cała jest w opisie i również pliki do pobrania e, z taką rozpiską, jakie kremy stosowałam, jakie mają parametry, czy polecam, czy nie polecam, oraz drugi plik do pobrania z wyjaśnieniem składów kosmetycznych, jeśli chodzi o filtry przeciwsłoneczne, jak to odczytywać, co oznacza, jaki filtr co robi i tak dalej. Także zapraszam do zajrzenia oczywiście w opis filmu. Linki do tych produktów też oczywiście zostawię, żeby ewentualnie było Wam łatwiej je znaleźć. A tymczasem już serdecznie dziękuję za oglądanie, życzę wszystkim miłego dnia, miłego tygodnia i zapraszam oczywiście do kolejnych filmów. Cześć!